Zaangażowanie Chińskiej Republiki Ludowej po stronie Federacji Rosyjskiej w trwającej wojnie na Ukrainie to bardzo ważna informacja z perspektywy Polski, taka o strategicznym znaczeniu dla przyszłości naszej części kontynentu. Bo mieć za przeciwnika Moskwę to jedno, ale kiedy do równania dodać trzeba trudną do dokładnego oszacowania skalę pomocy państwa o takich możliwościach przemysłowych, jakie mają dziś Chiny, sprawa robi się znacznie bardziej skomplikowana. Nie oznacza to oczywiście, że należy panikować, ale z całą pewnością ten chiński wymiar warto wkomponować w naszą politykę względem Unii Europejskiej czy względem Stanów Zjednoczonych. Dziś o strategicznych konsekwencjach coraz bardziej wyraźnego zaangażowania Chińskiej Republiki Ludowej w wojnie na Ukrainie. Serdecznie zapraszam. Jak zwykle przypominam o tym, że partnerem kanału Polityka Zagraniczna jest firma XTB. Linki zarówno do samej platformy, która oczywiście umożliwia inwestowanie, jak i do analiz ekspertów firmy XTB, które mogą pozwolić Wam lepiej zrozumieć to, co dzieje się na rynkach. Wszystkie te linki oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie zachęcam. A teraz przechodząc już do materiału. Zachodnia ocena postawy Chin względem wojny na Ukrainie od samego początku była przepełniona hipokryzją. No bo wszyscy doskonale wiedzą i wiedzieli o tym, że Chiny są wsparciem dla Federacji Rosyjskiej, gospodarczym czy politycznym wsparciem, ale wszyscy robili co tylko mogli, by udawać, że tego nie widzą. I ta zabawa trwa w wielu aspektach aż do dziś. Tyle, że dziś coraz trudniej jest tę grę pozorów utrzymać, bo też dowodów na daleko idącą współpracę Rosji i Chin jest po prostu coraz więcej. Rzecz jasna nie oznacza to, że strategiczna kalkulacja Rosji i Chin zawsze będzie taka sama i warto tutaj już na początku powiedzieć o przykładzie surowcowym, bo on jest naprawdę bardzo ciekawy. To jest sprawa opisywana całkiem niedawno przez Financial Times i dotyczy kulisów negocjacji ceny, za jaką Rosja ma sprzedawać gaz Chińczykom. Otóż Rosja straciła swój najważniejszy, kluczowy rynek zbytu dla swoich surowców energetycznych i szczególnie, mówię oczywiście o Europie, i szczególnie w przypadku gazu istotnym ograniczeniem jest tutaj brak infrastruktury. Zobaczcie na mapę połączeń infrastrukturalnych, gazowych połączeń infrastrukturalnych, jaką dysponują Rosjanie. Ten rynek był nastawiony na europejskiego odbiorcę. Teraz, gdy ten europejski odbiorca stara się odciąć od gazu rosyjskiego, Rosjanie szukają alternatywnych kupców i tym kupcem muszą być oczywiście Chińczycy. I Chińczycy, wiedząc o tym, że Rosjanie nie mają żadnego innego wyjścia, nie tyle negocjują, co po prostu dyktują Rosjanom warunki, za ile są w stanie kupić rosyjski gaz. I mówię o tym już na początku, ponieważ wydaje mi się, że ten przykład bardzo dobrze pokazuje charakter tych relacji dzisiaj, kto jest kim w tych relacjach.
Oczywiście one zawsze będą pełne kurtuazji, pełne pozorów, pełne jeszcze tej takiej nadbudowy z czasów komunistycznych nawet, która została do dzisiaj w relacjach rosyjsko-chińskich. Natomiast dzisiaj Chiny z perspektywy Rosji są czynnikiem absolutnie niezbędnym, kluczowym rynkiem zbytu, kluczowym dostawcą produkcji umożliwiającej napędzenie na przykład przemysłu zbrojeniowego. Z kolei z drugiej perspektywy, to znaczy dla Chin Rosja jest po prostu przydatnym narzędziem. Przydatnym narzędziem do realizowania swoich celów politycznych, ale również do osiągania celów gospodarczych w coraz trudniejszym środowisku z perspektywy Chińskiej Republiki Ludowej. Rosja może stanowić bardzo przydatne narzędzie w rękach Chińczyków, no bo po pierwsze Rosja podważa pozycję Stanów Zjednoczonych, czy stara się podważyć pozycję Stanów Zjednoczonych w systemie międzynarodowym. Taki sam cel ma oczywiście Chińska Republika Ludowa. Po drugie, Chińczycy wspierając Rosję na Ukrainie mogą związać uwagę strategiczną oraz zasoby amerykańskie z dala od Pacyfiku, właśnie w Europie Wschodniej. No i wreszcie zaspokajając rosyjskie potrzeby, Chińczycy na tym po prostu zarabiają. Mają dostęp do rosyjskiego rynku, mogą tak naprawdę stopniowo, gospodarczo ten kraj kolonizować. Może to jest zbyt daleko idące stwierdzenie dzisiaj, ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Więc skorzystanie z takiej okazji, czy poprzez właśnie zaangażowanie w wojnę na Ukrainie wydaje się być niestety dość oczywistą strategiczną decyzją z punktu widzenia Chińskiej Republiki Ludowej. Jest tutaj pewne ale, ale o tym w dalszej części materiału. Niedawne spotkanie przywódców Rosji i Chin jak zawsze było przyczynkiem do snucia niekończących się domysłów. Co oznacza to, że Xi przytulił Putina? Jakie znaczenie ma każde słowo we wspólnym komunikacie? Ale najważniejszy wniosek, jaki warto wyciągnąć z tego szczytu, to fakt daleko idącego publicznego wsparcia politycznego, pozwalającego na wyrwanie się z izolacji. To spotkanie można odczytać w kategoriach porzucenia pozorów. Z całą pewnością omawiano ważne i konkretne sprawy, ale dziś każda próba zagłębienia się w szczegóły to nic więcej jak spekulacje, często daleko idące wnioski wyciągane na podstawie poszlak. Za wskazówkę skali pogłębiającej się współpracy można uznać dane handlowe. Wartość wymiany handlowej między państwami wyniosła w 2023 roku 240 miliardów dolarów, rosnąca część z pominięciem amerykańskiej waluty. Ale tak naprawdę zdecydowanie najwięcej o skali chińskiego zaangażowania w wojnie na Ukrainie mówią nam Amerykanie. No i tutaj pojawia się kolosalny problem z interpretacją wartości tych komunikatów, tych słów. To zależy od tego, jak bardzo ufamy Amerykanom i za jak wiarygodne uznajemy ich ostrzeżenia, ich słowa. I tutaj kontekst jest dosyć oczywisty, bo z jednej strony Amerykanom oczywiście na rękę jest to, by portretować Chiny jako wielkie zagrożenie dla Europy. Na rękę byłaby im sytuacja, w której w końcu Europa zaczyna postrzegać Chiny i Rosję jako jedno spójne zagrożenie. Na rękę byłoby im to, gdyby również względem Chin postawa Europy zaostrzyła się. Wydaje mi się to zupełnie oczywiste. Więc to może skłaniać do poddawania wątpliwość tego, co Amerykanie mówią na temat Chin Europejczykom, no bo mają oczywisty interes w tym, aby perspektywa Europejczyków na Chiny była jak najgorsza. Tyle, że z drugiej strony trzeba przyznać, że Amerykanie swoim sposobem zarządzania informacjami, również wywiadowczymi, zasłużyli na spory kredyt zaufania. Jeżeli przypomnimy sobie, jak wyglądała amerykańska publiczna również, to w sferze publicznej zarządzanie informacją, jeśli chodzi o to, w jaki sposób Rosja próbowała budować pretekst do wszczęcia wojny, to pamiętajmy, że to właśnie polityka informacyjna Stanów Zjednoczonych zupełnie wybiła wszystkie argumenty z rąk Federacji Rosyjskiej, także koniec końców ta agresja stała się w oczywisty sposób pogwałceniem prawa międzynarodowego. Nie udało się w żaden sposób Rosjanom zaciemnić obrazu, ponieważ wszystko, co chcieli robić Rosjanie, o tym, co chcieli robić Rosjanie, 3 tygodnie wcześniej informowali już Amerykanie. W każdym razie, każdy musi podjąć tutaj jakąś własną decyzję w swojej głowie, jak ocenia to, co mówią nam Amerykanie. Natomiast z całą pewnością nie ma absolutnie żadnych powodów, by zupełnie to bagatelizować. To przynajmniej trzeba się w to wsłuchać. A co dokładnie mówią nam Amerykanie? Sekretarz stanu w Departamencie Stanu, Kurt Campbell, został do Europy wysłany z wyraźną misją alarmowania o skali i znaczeniu chińskiego wsparcia dla Rosji. Tak sprawę opisuje Politico. Campbell w tym tygodniu osobiście przekazał ostrzeżenie europejskim dyplomatom w NATO, podając jak najwięcej szczegółów. Oto krótki cytat z amerykańskiego dyplomaty. Można śmiało powiedzieć, że ogólnym celem Chin było nie tylko wspieranie Rosji, naszym zdaniem aż do samego końca, ale także publiczne bagatelizowanie tego faktu i próba utrzymania normalnych stosunków dyplomatycznych i handlowych z Europą. Chcę podkreślić, że to, co widzieliśmy, jeśli chodzi o wsparcie Chin dla Rosji, to nie jest jednorazowe wydarzenie ani kilka nieuczciwych firm zaangażowanych we wspieranie Rosji. Jest to trwały, kompleksowy wysiłek wspierany przez przywództwo Chin, którego celem jest udzielenie Rosji za kulisami wszelkiego wsparcia, które pozwoli jej odtworzyć elementy jej sił zbrojnych, rakiety dalekiego zasięgu, drony, niektóre z ich możliwości śledzenia ruchu na polu bitwy, artylerii dalekiego zasięgu i tym podobnych, powiedział Campbell. To wysiłek, który został zaprojektowany tak, aby był w dużej mierze poza zasięgiem wzroku. Nie chcę już powielać tych wypowiedzi, ale w bardzo podobnym duchu wypowiadał się również szef pana Campbella, czyli Antony Blinken. On mówił m.in. o tym, jak wielka część elektroniki trafia z Chin właśnie do Federacji Rosyjskiej. No, tylko to dotyczy pewnie szeregu innych państw również, nie tylko Federacji Rosyjskiej, ale to jest zupełnie inna bajka. W każdym razie Amerykanie mówią nam tak, czy mówią Europejczykom w ten sposób. Chiny robią absolutnie wszystko zakulisowo, aby wspierać Federację Rosyjską. Ta skala wsparcia jest naprawdę duża, może być decydująca, ale robią to w taki sposób, żeby nie stracić Europy. Robią to tak, by nie było to ostentacyjne. I niezależnie od tego, jak dokładnie wygląda prawda, która jest dzisiaj skryta za zasłoną z półprawd, ze zmanipulowanych statystyk, ze zwykłej gry politycznej, no w naszych europejskich czy polskich kalkulacjach musimy przyjąć wariant, no ten najbardziej pesymistyczny. Ten wariant najbardziej pesymistyczny, gdzie właśnie rzeczywiście skala zaangażowania Chin w wojnę jest dzisiaj już potężna i będzie rosnąć. No i to oczywiście jest scenariusz bardzo niebezpieczny. No bo połączenie rosyjskiej bezwzględności w dążeniu do osiągnięcia celów politycznych, zdolności do używania siły, zdolności do poświęceń również w prowadzeniu działań zbrojnych, jeśli chodzi o straty w ludziach, połączenie tych wszystkich czynników z bazą przemysłową, jaką dysponują dzisiaj Chińczycy, no to jest dla Europy, dla Polski, dla Ukrainy przede wszystkim dzisiaj fatalna wiadomość. No właśnie, dla Ukrainy. O tym jeszcze nie powiedziałem, ponieważ Ukraińcy też przez ostatnie ponad 2 lata grali w tę grę pełną hipokryzji o chińskiej neutralności. To znaczy robili dobrą minę do złej gry. Udawali, że nie widzą tego, co było widoczne, ale ta gra pozorów dobiega końca i po ukraińskiej stronie, Ukraińcy też zaczynają nazywać rzeczy po imieniu. Prezydent Zełenski stwierdził, że chińskie wsparcie dla Rosji to jest wielki błąd, że to tylko wydłuży działania wojenne. W każdym razie no, sprawy zaczynają być nazywane po imieniu. Przejdźmy wreszcie do wniosków, które wydają mi się w tym kontekście ciekawe. Czy można wysnuć z tej sytuacji bardzo ciekawe wnioski? No bo chińskie zaangażowanie w wojnę na Ukrainie to jest coś, co oczywiście niesie cały szereg zagrożeń, ale to też przynosi pewne szanse, które można wykorzystać. Skoro sami Amerykanie informują nas o tym, że Chińska Republika Ludowa jest zaangażowana po stronie Rosji w konflikcie na Ukrainie, no to zupełnie oczywistym zagraniem wydaje się być wykorzystywanie ich własnej narracji do zwiększania amerykańskiego zaangażowania w powstrzymywanie Federacji Rosyjskiej. No bo drodzy Amerykanie, no przecież chyba nie chcecie, gdzie tam nie chcecie, wy przecież nie możecie przegrać z Chińczykami na Ukrainie. Sytuacja, w której powstaje w ogóle, może powstać wrażenie, że Ukraina wspierana przez Stany Zjednoczone bardzo wyraźnie przegrywa wojnę z Federacją Rosyjską, ponieważ państwo to zostało wsparte przez Chińską Republikę Ludową, to dla przynajmniej części amerykańskich elit będzie obraz nie do zaakceptowania i to jest coś, co musimy Przyjąć do wiadomości, że aby na trwałe zakotwiczyć amerykańskie zaangażowanie w naszej części Europy, to musimy jak najskuteczniej wpisać tę wojnę, która trwa za naszą wschodnią granicą, w szerszy globalny kontekst i powiązać z tymi naprawdę żywotnymi interesami Stanów Zjednoczonych, które dzisiaj kręcą się wokół Chińskiej Republiki Ludowej. I kolejny wniosek jest właśnie taki, że my nie możemy zapominać o tym szerszym kontekście wojny, bo to nie jest tak, że my tutaj naciągamy tę sytuację. Tak po prostu wyglądają fakty. Ta przestrzeń zaraz za naszą wschodnią granicą staje się obiektem starcia sił oddalonych od naszej części Europy o tysiące kilometrów. Mamy tutaj zaangażowane siły. To jest również wojna systemowa. To znaczy, ona oczywiście z naszej perspektywy, wojna na Ukrainie, to jest przede wszystkim wojna o status państw i narodów Europy Środkowo-Wschodniej, a co za tym idzie o status Federacji Rosyjskiej. Tak wygląda stawka, najważniejsza stawka z naszej perspektywy. Natomiast ta wojna od samego początku miała również ten kontekst systemowy, podważenia systemu zasad zbudowanego przez Stany Zjednoczone, próby podważenia pozycji tego państwa w stosunkach międzynarodowych i właśnie zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w pomoc Ukrainie oraz zaangażowanie Chińskiej Republiki Ludowej w pomoc Federacji Rosyjskiej to są doskonałe dowody na to właśnie, że chodzi tutaj również o coś znacznie szerszego, o coś znacznie istotniejszego. Musimy pamiętać o tym kontekście, ponieważ zaraz za naszą granicą toczy się wojna będąca być może jednym z kilku frontów, które zadecydują o kształcie przyszłego świata. No, wiem, że to brzmi być może bardzo tak pompatycznie, ale tak to dzisiaj wygląda. I naprawdę musimy robić wszystko, aby ten front był jak najdalej od naszych granic, ponieważ nie chcielibyśmy być przestrzenią, gdzie toczy się tego typu walka. I nie chodzi mi tylko o kinetyczną wojnę, bo to jest oczywiste, ale również nie chcielibyśmy być przestrzenią, gdzie toczy się ta walka w innych sferach, od gospodarczej po polityczną. Tyle, że niestety z szerszej perspektywy, takiej, która bierze pod uwagę nie tylko naszą część kontynentu, ale szerzej całą Europę, no to niestety Europa coraz częściej staje się właśnie taką przestrzenią rozgrywek innych. Tłem dla rozgrywki mocarstw coraz częściej jest nasz kontynent i to jest naprawdę fatalna informacja. To nie dotyczy tylko, co jest teraz bardzo wyraźne, sfery bezpieczeństwa, ale to dotyczy też przyszłości przemysłu, przyszłości technologii. W takim momencie, kiedy ta gra pozorów dobija gdzieś do ściany, gdzie maski opadają, gdzie coraz wyraźniejsze, coraz bardziej oczywiste staje się chińskie wsparcie dla Federacji Rosyjskiej, to polityka Europy polegająca na takiej bardzo ambiwalentnej postawie, na braku decyzyjności, na braku spójnej wizji tego, jak ma w ogóle wyglądać przyszłość polityki Europy względem Chin w wielu sferach, To ten dryf wydaje się być coraz bardziej niebezpieczny. No bo próba utrzymywania relacji handlowych business as usual z państwem, które wspiera wysiłek wojenny wymierzony w Europę, no to jest dziś poziom kalkulacji strategicznej na poziomie Nord Streamów. To się po prostu na dłuższą metę nie może udać. Tyle, że europejska zależność od Chińskiej Republiki Ludowej w praktyce idzie znacznie, ale to znacznie dalej niż zależność, jaką Europa zbudowała od Federacji Rosyjskiej. Bo tak, z Rosją mieliśmy bardzo poważny problem, tyle że ten problem był skanalizowany tylko do jednej sfery, do surowców energetycznych. Tylko w tym obszarze Rosja miała cokolwiek Europie do zaoferowania. Tymczasem, jeżeli mielibyśmy odcinać się w jakiś sposób od Chińskiej Republiki Ludowej, minimalizować wpływ Chin na to, co dzieje się w Europie, jeśli chodzi o życie gospodarcze, no to jeśli mielibyśmy to zrobić nagle, postawić sprawę na ostrzu noża, to koszty takiej operacji byłyby potężne, koszty społeczne. Koszty społeczne, na które Europejczycy dzisiaj nie są gotowi, bo Europejczycy, powiedzmy sobie szczerze, po kilku zawieruchach, jeśli chodzi o gospodarkę, chcą świętego spokoju i niczego więcej. I można na to patrzeć z wielu punktów widzenia, bo to może być coś optymistycznego dla części obserwatorów życia politycznego, międzynarodowego życia politycznego, no bo te współzależności między Europą a Chinami, bo to są współzależności. To nie jest tak, że Europa jest tylko zależna od Chin. Chińczykom również bardzo zależy na Europie, szczególnie w obliczu tego, że Amerykanie zamykają rynek przed chińskimi produktami. Ten europejski rynek zbytu staje się absolutnie niezbędny dlatego, by Chiny mogły dalej rosnąć i mogły dalej odgrywać rosnącą rolę w systemie handlowym, w systemie międzynarodowym. Więc to są współzależności i te współzależności można uważać, że są czymś absolutnie fantastycznym, ponieważ to uniemożliwia w praktyce stworzenie dwóch spójnych bloków, które byłyby do siebie zupełnie antagonistycznie nastawione. I to jest coś, co pozwala właśnie wpływać na Chiny w taki sposób, że one nie wspierają Rosji w sposób otwarty, nie przesyłają przecież Rosjanom amunicji czy uzbrojenia, ale jedynie pomagają im w bardziej zakamuflowany sposób. Ale trzeba być bardzo dużym optymistą, hurra optymistą, by mieć takie podejście do rzeczywistości, bo po drugiej stronie jest to bardzo mocno pesymistyczne spojrzenie. Pesymistyczne spojrzenie, które polega na tym, że Chińczycy nie dość, że zarabiają na europejskiej transformacji energetycznej, no to jeszcze wspierają wojnę wymierzoną w europejski porządek polityczny. No i to już jest optyka dla Europy oczywiście bardzo fatalna, do której jest Wam bliżej, ale pozostał nam do omówienia bardzo ważny, być może kluczowy aspekt całego zagadnienia. No bo co nam mówi fakt, że Chiny nie wspierają Federacji Rosyjskiej w sposób taki ostentacyjny, że starają się robić wszystko, żeby jakoś to wsparcie zakamuflować, że nie wspierają Rosji tak jak Amerykanie wspierają Ukrainę, że nie wysyłają tam amunicji ani uzbrojenia, tylko ewentualnie pomagają odtworzyć przemysł uzbrojeniowy. Myślę, że jednym z wniosków, jaki warto wyciągnąć, jest to, że dla Dla Chińskiej Republiki Ludowej Europa jest dzisiaj absolutnie kluczowa. Europa jest absolutnie kluczowa. Oni nie mogą stracić Europy, szczególnie w obliczu tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. To znaczy, z tej szerszej, systemowej perspektywy, to starcie o przyszłość globu, ono nie musi się przecież rozstrzygnąć w sferze bezpieczeństwa. Ono może się rozstrzygnąć w sferze handlowej, w sferze technologicznej. Z tego punktu widzenia Europa jest dla Chińskiej Republiki Ludowej nieporównywalnie ważniejsza niż Rosja. To Europa może być rynkiem zbytu, który pozwoli zbudować kolejne fazy, kolejne odnogi chińskiego przemysłu w kolejnych rewolucjach technologicznych. To Europa może dać Chińczykom rynek, którego nie jest w stanie dać Federacja Rosyjska w żadnym wymiarze tak naprawdę. Tyle, że każdą groźbę Europy w sferze handlu międzynarodowego, w sferze właśnie relacji związanych z przemysłem czy technologią, Chińczycy dzisiaj mogą potraktować jako blef. Jako blef, bo Europa albo nie będzie w stanie zdobyć się na radykalne działania, ponieważ zbyt wielkie byłyby koszty związane z koszty społeczne oraz polityczne. No a po drugie właśnie Europa po prostu być może nie jest w stanie podjąć tego typu decyzji. Chińczycy to widzą, więc mogą każdą groźbę ostrzejszej polityki potraktować jak blef. Jeden z naszych największych problemów polega na tym, że Chińczycy, aby sprawdzić europejski blef, tak naprawdę nie muszą nic robić. Mogą czekać z założonymi rękami, mówiąc: my będziemy wspierać Federację Rosyjską, jeśli uznamy, że jest to w naszym interesie, a wy i tak będziecie z nami handlować, bo nie macie żadnego wyjścia. Nic z tym nie zrobicie. Czy Europa mogłaby coś z tym zrobić? No teoretycznie w świecie, gdzie Europa powinna być ważniejsza, czy dostęp do rynku europejskiego, relacje z Europą powinny być dla Chin znacznie ważniejsze niż relacje z Federacją Rosyjską, wydaje się, że moglibyśmy coś zrobić, tylko że musielibyśmy najpierw uzgodnić, co i w jaki sposób chcemy zrobić. Znaczy, to jest nasz problem. To znaczy, by przełamać ten niekorzystny trend, Europa musiałaby podjąć działania, a niestety wydaje się, że do działań, do zdecydowanych działań w tej sferze po prostu nie jest dzisiaj zdolna. Nie jest zdolna do podjęcia takiej decyzji. Jest zbyt wiele rozbieżnych głosów. My nie wiemy, jaką politykę względem Chińskiej Republiki Ludowej chcemy prowadzić w sferze handlu, w sferze bezpieczeństwa, w sferze politycznej. Nie jesteśmy co do tego zgodni. I jedyne, czego chcemy, to świętego spokoju, a nie trudnych decyzji, które mogą przynieść koszty społeczne i koszty polityczne, które konkretne rządy czy konkretne elity polityczne nie są w stanie zdobyć się na taką decyzję. W takim dzisiaj środowisku politycznym żyjemy i to jest naprawdę bardzo niebezpieczne, bo wydaje się, że w sytuacji, kiedy inni gracze podejmują zdecydowane decyzje, czy zachowują się w jakiś określony sposób, ten dryf europejski, jeśli chodzi o nasze podejście do tak naprawdę systemowej przyszłości naszego świata, tego, czym ma być Europa w tej układance, czym są Chiny względem Europy. Brak decyzji wydaje się być jednym z najgorszych i najbardziej prawdopodobnych rezultatów.
Oczywiście mogę się mylić. Być może postawa Europy jest bardzo sprytna i może nie warto podejmować decyzji, aż będziemy musieli podjąć taką decyzję, tylko że przynajmniej mi wydaje się, że czas na jakieś decyzje już przyszedł i odkładanie decyzji na później nie sprawi, że problemy znikną. One staną się tylko coraz większe. I to zarówno jeśli chodzi o politykę gospodarczą, przemysłową Europy, jak i jeśli chodzi o politykę bezpieczeństwa. Niestety co do tego, czy podejmiemy takie istotne decyzje, czy będziemy do nich zdolni w najbliższej przyszłości, jestem raczej pesymistą. Dziękuję serdecznie Wam dzisiaj za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku, już za parę dni. Do zobaczenia.